Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj zrobimy sobie taki delikatny przegląd STB-ka. STB-ka jeszcze nie było na kanale, o ile mnie pamięć nie myli. No, może mylić, <laughs> ale raczej go nie było. Tak na 90%. Więc tak, czym takim jest STB? Japoński czołg średni 10 poziomu. Czołg, którego na wstępie muszę tutaj zaznaczyć, że nie polecam graczom początkującym. Linia jest paskudna do tego czołgu, szczególnie właśnie <clears throat> jeśli zrobimy sobie tą linię, będąc jeszcze graczem mało doświadczonym. No mamy tutaj bardzo przeciętne maszyny STA1, Type 61. Nawet Hori tylko jest w dobrych rękach, dobre, tak to jest Chiri, przepraszam. Na przykład Chi to Chi, no to są naprawdę maszyny bardzo papierowe i no ciężkie w grze, bardzo ciężkie, szczególnie jeszcze w tych czasach, więc jeśli jesteście graczem początkującym, to na pewno tej linii nie wbijajcie. To taki mały przerywnik. Tak. Wyposażenie, jakie polecam na tym czołgu, to jest mniej więcej coś takiego. Ja tutaj cały czas kombinuję na STB-ku. Nie mam na nim zbyt dużego, jakby nie mam zbyt dużego doświadczenia w graniu STB-kiem, ale aktualnie może coś takiego. Zmieniłem też jakiś czas temu pociski, mechanizm dosyłający na pociski skalibrowane, z takiego powodu, że tej penetracji jest mało i wychylając się, grając na wieżę, robiąc takie snapshoty, bardzo często nie przebijałem. No teraz mam nadzieję, że będzie troszkę lepiej. Więc przejdźmy do omówienia bardziej danych technicznych tego czołgu. Tak na szybko DPM-u mamy prawie 3000, więc tutaj zbyt dużego problemu nie ma, <laughs> jeśli chodzi o to. Rozrzut na 100 metrów troszkę duży, bo to jest 0,326, więc no, mogło być lepiej, ale czas celowania maksymalnie zredukowany przez wyposażenie 2,8 sekundy, także to jest całkiem ok. Penetracja zwiększona, dlatego teraz jest nawet akceptowalna, 330 na goldzie, 257 na podstawie, już potrafi zrobić robotę. 350 średnich uszkodzeń na APK-u, 300 na goldzie, no i 11 stopni opuszczenia działa, to jest główna moc tego czołgu, no i jeszcze oczywiście mocna twarda wieża. Jeśli chodzi o samą mobilność, to tutaj 53 km prędkości maksymalnej do przodu. Taka dziwna to jest wartość, 53, nie 50, nie 55, 53, więc no troszkę dziwnie.
Średnia prędkość 39, więc jakoś to jedzie. Obrót wieży troszkę mogło być lepiej, tak szczerze, bo jest 51, ale to jest całkiem i tak ok. 70 stopni kadłuba to jest już wartość bardzo dobra i tutaj nie ma się do czego przyczepić. Także to raczej było wszystko z garażu. Przechodzimy do bitew. Dobra, mamy bitwę. Fajna mapa. To mnie cieszy na pewno, bo będę miał tutaj sporo pozycji, żeby fajnie pograć na wieżę. Czy ktoś tutaj będzie ze mną jechał? To 6-2 się obudziło się, ale niekoniecznie tutaj chce jechać. Nie daje do bazy A, dobra. No jeśli chodzi o tą mobilność, to nie ma tutaj, <laughs> nie możemy tutaj korzystać z tych wszystkich skrótów, żeby sobie wjeżdżać na tę pozycję szybciej. Raczej nie, no bo przynajmniej nie chcę ryzykować. Nie sprawdzałem tego w pokojach treningowych, więc nie będę mówił, że tak jest na pewno, ale raczej nie, patrząc no jakby na moje czucie czołgu, na czucie... O kurde, ale tego to bym się tutaj w życiu nie spodziewał. Szybko korzystamy. Aha. Mówię, szybko korzystamy. Zaraz to my sobie szybko pokorzystamy. Dobra. Skupiam się troszkę, <laughs> żeby cokolwiek tutaj zrobić w tej bitwie. Dobra, tego raczej nie przestrzelimy, ale tego już raczej tak. Okej. Co ja tutaj w zasadzie mogę zrobić teraz mądrego? Stać tutaj? To jest chyba jedyne, co mi przychodzi aktualnie do głowy. Żeby tutaj po prostu spotować, bo to jest też wcale nie jest aż takie głupie. Kurde, prawie go przestrzeliłem. Ha. Dobra, co oni będą planowali zrobić? Dobra, wyspotował się Wutek, więc trafimy tam. Korzystamy też z tej troszkę zwiększonej alfy, bo to jest 350. Nie jest to taka wartość typowa, podstawowa, jakieś 330, 320. Więc no trzeba z tego korzystać jak najbardziej. Martwi mnie te 50B właśnie. On właśnie powinien zginąć w zasadzie, tak jest. No i teraz możemy sobie podjechać tutaj bliżej. Skoda tutaj cały czas stoi, o dziwo. Ta WZ pewnie też tu będzie chciała podjechać. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Dobra. My tutaj jakby mamy łatwość, jakby przewagę w sumie łatwość. Przewagę nad nim ze względu na nasze opuszczanie działa, ale on ma też szczęście, moc przyjaźni. Więc no będzie nas trafiał, mimo tego, że no ten czołg ma okropne opuszczenie działa. No i powinien mieć bardzo duże trudności, żeby <laughs> tutaj w ogóle trafić. No i tak też jest. A co moja drużyna robi? W zasadzie to nic nie robi. Przestrzelę go tutaj, patrzcie. Tak jest, no trzeba korzystać z takich pozycji, robić te uszkodzenia jednak. O, teraz go zabiliście. Dobra, no to w takim razie puszujemy szybciutko Skodę. Godzilla tutaj stoi wcelowana. Muszę na to uważać. Przeciwnicy mają już punkty. Dobra, bardzo ryzykowne było to, co zrobiłem. I wręcz bym powiedział, że nieopłacalne. Dobra, co chłop będzie chciał zrobić tym czołgiem? Wiecie co, bardziej mi się opłaca chyba zjechać w dół, dobić go i zająć tą bazę, a niekoniecznie... O nie, on sobie tu wjechał, no. Tego to się nie spodziewałem. Dobra, ale zajmę bazę. Zajmę bazę. To powinien być aktualnie mój priorytet. I teraz tak, jeśli ten Joch jedzie tutaj, a to jest bardzo prawdopodobne, że on wyjeżdżając z tej bazy B będzie jechał w tym kierunku, a nie. Akurat nie, no to bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bardzo się cieszę z tego powodu. Jeszcze tutaj wjechał w takie miejsce, z którego raczej nie będzie miał odwrotu, a ja z tej pozycji będę mógł go fajnie ostrzelić, strzelić w niego. Dobra, a nawet nie zdążyłem, okej. Także Minotauro tutaj <laughs> zrobiło całkiem dobrą, całkiem niezłą robotę. Tak, co ja w zasadzie mogę w tym momencie zrobić? Oj, źle. Oj, bardzo źle. Dobra, on nie powinien mnie wyspotować. Jedzie do przodu, dobrze. On nie jest zbyt doświadczonym graczem. Widzę to, no i też to, że jednak to jest preferencyjny matchmaking. Ojejku. Troszkę mi przykro z <laughs> tego powodu, że on tak jedzie. Taki lemming, no niestety. Przykro mi, no to nie jest raczej taktyka, którą powinien zagrać, żeby tak puszować. Bardziej wydawało mi się, że będzie się cofał. No lepiej dla mnie, no. Ustawiłem się dobrze, mogłem w niego strzelać. 6000 ustrzelone, całkiem nieźle pokazane możliwości tego czołgu. Ale to jeszcze nie jest koniec. Przejdźmy do drugiej, może tam zagram gorzej. <laughs> Znaczy może przegram.
Cholera jasna, wydaje mi się, że teraz moc przyjaźni zadziałała nawet zbyt potężnie, bo no, u przeciwnika Leopard, STB, dwa Sheridany, WT Ritter, Boże, co to jest w ogóle za skład? Przecież oni wszyscy tam pewnie gdzieś spuszują, no ja raczej nie będę aż tak odważny. No i gdzie ty tym Sheridanem chcesz jechać, mój drogi? Czy ty widziałeś kiedyś, nie wiem, filmik o zasadach pierwszeństwa? Słuchajcie, napiszcie mi też w komentarzu, jak podoba wam się, jakie macie odczucia względem tego nowego kamuflażu za właściwie posiadanie konta premium, bo według mnie jest bardzo ładny. Mam za dużą czułość myszy, zdecydowanie. Czy ja dostanę spota? Ten chłop ma chyba z 50% załogi, jak ja stąd nie dostałem z tej pozycji spota. Jeśli znowu nie dostanę, to to jest komedia. No, to jest powód, dla którego nie powinniście wyjeżdżać czołgiem bez zrobionej załogi. No tak, on cały czas tam stoi. Nawet wyjeżdża. Ojejku. Jest ostatnio straszny natłok takich graczy. Nie podoba mi się szczerze to. Ponieważ nawet grając na tym matchmakingu preferencyjnym, to już jakiś czas jakby ja nie miałem aż takich drużyn, takich typowych drużyn z matchmakingu preferencyjnego, czyli graczy takich bardzo, bardzo, bardzo początkujących. No bo no już jestem bardzo bliski tam 5000 bitew, więc no jakby siłą rzeczy dostawałem. Boże, nad haszami nie umie strzelać zbytnio. A może umie, tylko miał pecha. No ja go tutaj wyzywam. Wiedziałem, że to nie wejdzie. No nic. Czy ja mogę tam podjechać? Chyba mogę, chyba mogę. No najwyżej zginę. To też jest jakaś opcja. Bardzo prawdopodobne, że zginę, bo... Ale nie, bo przecież tam stoi Super Conqueror właśnie, więc na traku jakbym tutaj łapał te czołgi, to będzie fantastico. Pod czołgiem. Dobra, no i lecimy na Leoparda. A gdzie ten chłop ucieka? No na Badgera ty jedziesz, chłopie. Polskę się jeszcze udało. Ola Boga. O, ten z Hesza, jeszcze z HEK strzelił. Dobra, ten STB, co on będzie chciał robić? Właściwie to sam nie wiem. Zdążę strzelić, przeładować? Nie zdążę. Znaczy przeładować, dojechać właściwie. Już mi się język miesza. Kurczę. Fajnie pokazałem chyba tego STB-ka, wydaje mi się. Takie bitwy dosyć dobrze pokazujące, jak się powinno grać tym czołgiem, w jaki sposób. Tutaj niestety damage'a no, nie udało się zrobić aż tak wysokiego, ale to nic, no nie w każdej bitwie robi się nie wiem, 4-5 tysięcy, no chyba, że się ma taką średnią, no. Ja raczej na STB-ku mam bliżej 3000, 5000 <laughs> czy tam 4000, więc tak, musi się to jakoś zrównoważyć. Napiszcie mi w komentarzu swoje opinie o STB-ku. Zachęcam Was też do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, no i udostępnienia tego gdzieś. A ja Wam już dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Tak. <laughs> Do jutra. Cześć.